Witam serdecznie. Witam serdecznie, moi drodzy. Przed nami trzecia, ostatnia część transmisji z dzisiejszego turnieju Pucharu Świata Online. Zobaczymy. Przed nami ostatni etap, siedem konkursów do końca, no i rozpoczynamy to wszystko od lotów w Planicy, proszę Państwa. Loty w Planicy, które powinny być dla nas obiecujące, bo ostatnio w Planicy mieliśmy więcej dobrych występów niż złych. I ta statystyka trochę się poprawiła. Wygrywamy z tymi, którzy nie ustali skoków. <laughs> Ciekawie. Eee, ciekawe warunki wietrzne. Jak wieje pod narty, będzie trzeba to wykorzystać w konkursie. No na razie to w, w kwalifikacjach to był nasz taki lot, bym powiedział, e, samozaparcia. Teraz dwieście trzydzieści jeden i pół. No i trochę zyskujemy na tym występie, bo to będzie miejsce e, siódme. Trochę mniej zyskał e, Wilamowski i fajną, ale w serii będzie już trudniej. <laughs> Już nie wieje. No cóż, no niestety, no raz na wozie, raz na wozie, raz pod wozem, jak to mówią. My w serii filmowej e, w miarę dobrze się prezentujemy dzisiaj, bez upadków, bez kompromitacji. dwieście dwadzieścia siedem i pół metra, będzie top dziesięć. Miejsce ósme. A więc dobrze, a więc dobrze, dwa występy z rzędu teraz na plusie, najpierw pięć punktów ratingowych, teraz chyba z dwa albo trzy. E, także powolutku, powolutku w tej końcówce chociaż staramy się wrócić do gry. Dwa punkty zyskujemy sobie, no i zobaczymy, jak to będzie do końca się odbywać. E, tak jak wspomniałem, walczymy tu o czternaste, być może trzynaste miejsce na koniec turnieju, ale trzynaste będzie już ciężkie do osiągnięcia. Teraz Whistler. Duża skocznia. Żeby mieć miejsce trzynaste w tym turnieju, trzeba będzie osiągnąć jakieś podium. No i zobaczymy. No jesteście. <laughs> Ach, ten Winczaszek nam umie rozweselić. Dziewiąte miejsce w kwalifikacjach. Zobaczymy, co będzie się działo. Wiatr, no ciekawy ten wiatr. <laughs> Dobra, czemu unikać błędów, wtedy będzie dobrze, ale unik, ale niestety błędów już nie wystrzegamy. Fatalny skok spóźniony i mi bez szans, no po prostu. sto jedenaście metrów, fatalny występ. Winnicki tylko występuje gorzej, no więc... Yy, Adenowe gdzie? Schowało się. Za horyzontem, gdzieś za górami, za lasami. Ukryło się. Mam nadzieję, że to się znajdzie. Teraz sto dwadzieścia siedem metrów, niby lepiej, ale to będzie miejsce te same, także lipa. Winczaszek czwarty, ale nie ma na co narzekać Winczaszek za bardzo. Dwa punkty tracimy niestety, ratingowe przez ten występ, no ale mamy jeszcze pięć konkursów, jeszcze możemy coś ugrać. Jeszcze możemy coś ugrać, tak jak mówię, realnie czternaste miejsce w tym turnieju zajmiemy, ale o trzynastym możemy raczej zapomnieć powoli. Przed nami Vikersundbakken, a więc kolejne loty. Przedostatnie loty dzisiejsze, bo będzie jeszcze albo Kulm, albo Harrachov. Prawdopodobnie.
Jeśli dobrze myślę. Teraz Vikersundbakken. E, dwunasta belka startowa, rozmiar dwieście czterdzieści metrów. E, została chyba skocznia w Bischofshofen, z tego co kojarzę. E, i, i właśnie co najmniej te jedne loty. No i jeszcze chyba y, dwa konkursy bodajże, także łącznie tych konkursów trochę będzie. No ale oczywiście bliżej końca już jesteśmy niż, niż początku. dwieście osiemnaście metrów, obiecujący początek, ósma lokata po pierwszej serii. No teraz dwieście osiemnaście i pół, wyższe noty, ale co nam to da? Nic nie da zbytnio, bo rywale się poprawiają. Mamy jedenaste miejsce. No unikamy kompromitacji i to tyle z naszej strony. Rating będzie albo minus jeden, albo bez zmian. Także też niedobra informacja do końca dla nas. No punkt tracimy. Zostały cztery konkursy, więc yy, maksymalnie siedem minut do końca. Teraz dużo skocznia w Planicy, żeby nie było tak różowo. Ale dzisiaj naprawdę największa chyba dla nas strata jest taka, że nie, wy-, że nie wykorzystaliśmy tej serii normalnych skoczni, bo to tam mieliśmy szukać swoich szans dzisiaj przecież. A kiedy tych większych obiektów nie brakuje, no to fajnie by było właśnie to wykorzystać, ale dzisiaj nam się to nie udało. Dzisiaj to poszło w drugą stronę i, i teraz to się mści, bo nie ma gdzie szukać tych punktów ratingowych po prostu. Ten rating stanął w miejscu. Zobaczymy, co będzie dalej. No, w Planicy fatalnie to wygląda. sto dwadzieścia trzy i pół metra widzimy, no, duży błąd na progu i potem był problem. Mariusz Paweł już tutaj wyraża swój zachwyt, że dostał bardzo wysokie noty od sędziów. My w serii filmowej bronimy honoru. Tymczasem sto dwadzieścia pięć i pół metra. No, szczęśliwe miejsce jedenaste pokonujemy Kamila Praszkę, dzięki temu utrzymujemy rating. No i zostały trzy konkursy, proszę Państwa. No, zgromadzić sto dwadzieścia punktów, trzy konkursy będzie bardzo ciężko. Mówimy o stu trzydziestu punktach, co wymagałoby już podium. No, podium niekoniecznie akurat, ale miejsce w top pięć, to najlepiej w trzech konkursach. Klingenthal przed nami. Jeśli Klingenthal będzie wynik fatalny, no to oficjalnie przegrywamy już w tym momencie walkę o miejsce trzynaste w tym turnieju. Walczymy tylko o czternaste, które mamy jak na tacy. Już w tym momencie Klingenthal sto trzydzieści i pół metra, dziesiąty wynik na razie. Czyli poniżej tego, co powinniśmy osiągać, bo mamy tu walczyć o miejsce w piątce. Ale to niestety tylko teoria, w praktyce będzie bardzo ciężko dzisiaj tak tutaj e, zabrylować. Chociaż ten skok w pierwszej serii da trochę nadziei. sto trzydzieści cztery metry, no do dziewiętnastki, dziewiąta lokata, niewielkie straty, może jeszcze być ciekawie. Ale realnie patrząc na top dziesięć będzie tym maksimum chyba.
Na co tu realnie możemy mieć nadzieję. Natomiast e, wydaje się, że miejsce, no właśnie, w czołówce będzie możliwe, zawsze skok finałowy to już inna liga. Miejsce tylko będzie jedenaste, czyli oficjalnie przegrywamy walkę o miejsce wyższe. Nie pokonamy Bełkowskiego. Musielibyśmy mieć tutaj niesamowite wyniki, żeby to zrobić po prostu. Bischofshofen za chwilę. Zapowiadane przez nas. No potem jeszcze będą oczywiście loty jedne narciarskie. I tyle. I tyle. Bischofshofen, jedne loty i będzie po turnieju. Czternasta belka. Yy... Dwie nogi. <laughs> Z Chińczykiem w parze będziemy. No zobaczymy, czy nam się uda cokolwiek tutaj osiągnąć. Zobaczymy, czy postaramy się o jeszcze taką dobrą końcówkę, bo w lotach będzie już trudno taką końcówkę solidną, więc trzeba się postarać. Na początek sto trzydzieści dwa metry. Tragedii nie ma, ale szału też. Miejsce dziesiąte w parze przegrywamy dość wyraźnie. Zobaczmy. Dziesiąte <laughs> miejsce w pierwszej serii. W serii finałowej sto trzydzieści cztery i pół. No i będzie miejsce dziewiąte. Jest troszkę lepiej. Windziarz wygrywa zawody, chyba zasłużenie zresztą. W turnieju całym nokautuje konkurencję. No, Mariusz Paweł, proszę zobaczyć. No to było dwanaście podów, wysoko w turnieju. No i teraz loty, właśnie, tak jak już zapowiadałem. Finał w Kulm. dwudziesta belka. Rozmiar dwieście trzydzieści pięć metrów. No i teraz dwieście szesnaście i pół. Miejsce jedenaste. Zobaczymy, jak będzie dalej to wyglądać. Czy w tym postaramy się o solidny koniec? No niekoniecznie. Pierwsza seria to już będzie chyba nasz błąd na progu. Chyba po prostu tracimy od razu yy, manewr wysokościowy dwieście dziesięć i pół metra i to jest wynik sobiutki. Proszę zobaczyć, pokonujemy tylko Winnickiego. No wyraźnie go pokonujemy, ale, ale tyle z naszej strony. W serii finałowej być może jeszcze jedno miejsce zyskamy, ale, ale na to dwieście i pół metra nie liczył. Może mieć tego szczęścia, że zajmiemy jedenaste miejsce w tym konkursie. No ale, ale trzeba dobrego lotu. Taki lot niby jest, ale czy wystarczy? dwieście piętnaście i pół metra wystarczy, bo myli się Adamek. Także miejsce jedenaste na koniec, na koniec zajmujemy sobie, będzie punkcik chyba na minusie. Winioszew wygrywa ostatnie zawody, potwierdzając swoją dominację. Mariusz Paweł drugi, trzeci Filip Borowski. Widzimy klasyfikację końcową. Rydzik dzisiaj ujemny, no ale chyba na Sysia po prostu troszkę zaskoczyła ta frekwencja i stąd być może był ten problem.
Winczaszek dwadzieścia dwa podia, dwanaście zwycięstw dzisiaj. Filip Borowski drugi, trzeci, Michał Sitarz, potem Kawka, Mariusz Paweł piąty, dla którego to i tak jest wielki wynik dzisiaj. Potem Janowski na szóstym miejscu, Michał Dalej siódmy, potem Wilamowski, Pranszkę dziewiąty, dziesiąty dzisiaj z Delfinem, potem Adamek, Kaczmarczyk, Łukasz, Aleks Bokowski, my na czternastej lokacie, potem Amazing Pro, Krzysztof Winnicki, Bojan Plewnik, Lechowski i Bartolini. Łącznie w turnieju wzięło udział dziewiętnastu zawodników. U nas najlepszy dzisiaj wynik to chyba było szóste bodajże miejsce, tam siódme. Ale tylko jedno takie miejsce, jedno miejsce dziesiąte. Reszta niestety to było bardziej ciułanie, to było bardziej szukanie swoich szans niż, niż realne wyniki. Dużo dzisiaj niedokładności, dzisiaj dużo takich występów, których, które chciałoby się zapomnieć po prostu, bo było za dużo tych błędów wszystkich. Także no smutny taki turniej bym powiedział generalnie. No ale cóż, no tak czasem bywa. Nawet sport online bywa niestety brutalny. Bez ratingu trenuje sobie Mariusz Paweł, dodatkowo na fikcyjnych obiektach Winczaszek trenuje do dzisiejszego turnieju najwidoczniej. W poczekalni pozostał Kamil Pranszkę. I to by było na tyle. Jutro będziemy szukać riposty za dzisiaj oczywiście, no bo bez tego to ani rusz. Miejmy nadzieję, że ta riposta przyjdzie, że uda nam się sobie troszkę chociaż zrekompensować dzisiejsze niepowodzenia. Do zobaczenia zatem do jutra. Jutro bardzo dużo skoków, bo jutro czeka nas także turniej offline, więc bądźcie z nami. Do zobaczenia. O kurwa.